Dzień dobry, witajcie. Nastawiam sobie minutnik, ponieważ ostatnio nastawiam sobie na 2,5 godziny. <laughs> Przyszedł do mnie wujek Dobra Rada. Mam takie spostrzeżenia, że to jest taki nasz popisowy, narodowy, taki zasób, nazwijmy to. Darmowe poradnictwo. Uważam, że to powinien naprawdę być nasz narodowy produkt. Powinniśmy go eksportować, sprzedawać za grube hajsy. Więc ja postanowiłam sobie wyjechać teraz na wakacje, ponieważ wakacji nie miałam już bardzo długo, ponad rok. A jestem najzwyczajniej w świecie zmęczona, co właśnie między innymi objawiło się w mojej najpierw nodze, która mnie zatrzymała, a potem w mojej chorobie, która mnie również zatrzymała. No więc dzwonię do Kaśki: Kaśka, jadę na wakacje, o Jezu, nareszcie, jak super, fantastycznie. Dzwonię do mojego przyjaciela: oszalałaś? Przecież teraz należy gromadzić wszystkie pieniądze. Przecież teraz nie wolno, to jest nieodpowiedzialne, co ty wyrabiasz. No tak, no to ja lękowa nie jestem i jadę na wakacje, to przyślę Ci kartkę. <laughs> Potrzebuję się wygrzać po prostu, to jest moja potrzeba, moja własna, mojego ciała, mojej duszy. I teraz zdarzyło się tak, że w końcu właśnie w tej chorobie udało mi się wreszcie skończyć moją książkę. Metodę opracowałam 20 lat. Dzwonię do Kaśki. Kaśka, wow, jak super, o matko, ale się cieszę, to fantastyczne. Dzwonię do przyjaciela. Czy tutaj jakiś psycholog nad tym sprawuje władzę, jakieś bezpieczeństwo, jakieś tam tych... Ja i zespół. <laughs> Czy ty jesteś pewna, czy ty, bo wiesz, bo ty masz tyle pomysłów, w ciągu roku ja słyszę, że masz tyle pomysłów, że wiesz, nie wypalają ci wszystkie. <laughs> No tak, jestem człowiekiem renesansu. Nie lubię pracować na etat, to normalne dla mojego typu osobowości. No ale wiesz, no, co ty tutaj, ale co ty możesz o tym wiedzieć i tak dalej. No wiesz, no pokończyłam jakieś studia na ten temat, mam jakąś taką 10-letnią praktykę w tym, coś tam może wiem, no. <laughs> Wujek Dobra Rada. <laughs> Świetnie mi poradził, także no ja nie dam sobie obciąć skrzydeł, także działam dalej, jadę na wakacje, o ile nikt mi nie pokrzyżuje z góry oczywiście planów, ale trzymam za to mocno kciuki. A wszystkim wujkom, ciociom, babciom dobre rady i psiapsiom również bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam cieplutko. Cześć!